Hej, cześć, siemano, ja jestem Haksiu, a dzisiaj mam wam do zaprezentowania top 10 modyfikacji, które musicie mieć na swoim serwerze w Minecraft. Zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwsza modyfikacja w tym odcinku umożliwia nam niszczenie pikseli w danym bloku. Ta pozornie wyglądająca modyfikacja umożliwia tworzenie bloków 3D. Niektórym osobom, które korzystały z tej modyfikacji, udało się stworzyć naprawdę niesamowite projekty, także sami możecie spróbować swojej kreatywności i stworzyć jakiś projekt 3D na swoim świecie w Minecraft. Enchantable Horse Armor. Jest to modyfikacja umożliwiająca zenchantowanie końskiej zbroi. Możemy ją zenchantować zaklęciem Protection albo nawet zaklęciem Forced Walker, dzięki czemu od teraz nie dość, że nasz koń będzie bardziej wytrzymały, to do tego będziemy mogli nim chodzić po oceanach. Visual Workbench sprawia, że przedmioty, które włożymy do craftingu, pozostają w środku. Dodatkowo, gdy coś craftujemy, pojawiają się te przedmioty wizualnie na samym craftingu. Zniszczenie craftingu oczywiście spowoduje, że wszystkie itemy, które w nim mieliśmy, wypadną po prostu na ziemię. Village Architect. Jest to modyfikacja, która zastępuje wszystkie wioski wioskami customowymi. Od teraz wioski są po prostu mocno ulepszone i wyglądają znacznie lepiej i tutaj zaznaczę, że każda jedna struktura wioski jest po prostu ulepszona. Dodatkowo jest dodana nowa customowa wioska w biomie z wiśniowymi drzewami. Moim zdaniem jest to zarąbista informacja, ponieważ ja kocham po prostu ten biom, także polecam sobie pobrać tę modyfikację i sprawdzić na żywo, jak te wioski po prostu wyglądają. Kolejna modyfikacja dodaje do gry trajektorię dla takich rzeczy jak łuki, kuszy, śnieżki, jajka czy masa innych przedmiotów rzucanych. Mod dodaje również specjalny dźwięk, gdy na trajektorii podczas celowania znajduje się jakiś byt. Wówczas usłyszymy tak zwany ding jako informację dla nas, że byt może zostać trafiony. Byt to tutaj mi chodzi o na przykład zwierzęta, moby czy jakiś na przykład inny gracz. Modyfikacja jest po stronie klienta, dlatego mod działa również na serwerach multiplayer. Mod współpracuje również z innymi modyfikacjami, które mają również jakieś bronie, także polecam sobie przetestować i sprawdzić na własną rękę. Falling Trees jest to modyfikacja, która sprawia, że wszystkie drzewa przewracają się tak samo jak drzewa z modyfikacji Dynamic Trees, ale przy jednoczesnym zachowaniu oryginalnych drzew w Minecrafcie. Modyfikacja będzie działać nawet na światach, które stworzyliście bez tej modyfikacji, także śmiało możecie ją dodać na swój świat. Moim zdaniem jest to naprawdę przyjemna modyfikacja, która fajnie wizualnie po prostu ulepszy waszego Minecrafta. Siódma modyfikacja w tym odcinku dodaje fake bloki, przez które możemy przechodzić, aby na przykład znaleźć tajne bazy. Mod może mieć również masę innych zastosowań, jedyne co ogranicza to tylko nasza kreatywność. Modyfikacja jest tylko na wersji 1.21, ale działa za to na Forge oraz Fabriku. Warto zaznaczyć, że modyfikacja działa tylko na bloki, które aktualnie widzicie na ekranie. Aby stworzyć fake block, wystarczy, że włożymy dany blok do Stone Cuttera, aby zmienić go w fake blocka.
Snowy Sprint to mod o tematyce zimowej, który dodaje wiele dekoracyjnych bloków i funkcji. Mod dodaje nowy środek transportu, jakim są sanie. Są one znacząco szybsze od poruszania się łódką czy zwykłym sprintem. Jeżeli przypniemy naszego wilka do naszych sań, będziemy jeszcze bardziej szybsi, a do tego będziemy mogli łatwiej skręcać czy na przykład zawracać. Na saniach możemy umieścić skrzynię, dzięki czemu będziemy posiadać więcej miejsc na swoje przedmioty. Mod dodaje również masę nowych przedmiotów oraz bloków. Dodaje też nowego pupila, który będzie za nami chodzić. Niestety nowy pupil nie będzie się teleportować za nami, dlatego musimy na niego po prostu uważać. More Mobs. Jest to bardzo mała i bardzo prosta modyfikacja, która po prostu powoduje, że na naszym świecie będzie generować się znacznie więcej mobów, przez co noce czy jaskinie będą dużo, dużo większym wyzwaniem niż zawsze. Zachęcam do napisania w komentarzu, jaki mod jest waszym zdaniem najlepszy z tego zestawienia. Kolejna modyfikacja w tym odcinku daje nam możliwość zezłomowania danego przedmiotu albo bloku i odzyskania z niego części itemów przy użyciu maszyny Stone Cutter. Na ekranie teraz macie listę przedmiotów oraz bloków, w których można odzyskać części przedmiotów. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz słowo kaktus w komentarzu, a ja przypnę ci serduszko. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!